Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem i dwie osoby otrzymują wolność z powrotem. Wszyscy już się przygotowują i ja teraz mówię kto. I teraz odzyskuje wolność z powrotem Agnieszka, hasło Dunia i następna Alika Fatima, hasło Tito. Resztę danych poprzez moje oczy Wezus odbiera. Czekam, aż dadzą znać. Pery Samuel już czekają przy ekranie, a się ukaże numer niewolniczy, oni likwidują na zawsze. I Andreas za chwilę za, całkowicie zabezpiecza bazę, bo ciemne siły niechętnie chcą wypuszczać istoty do wolności, oddawać wolność z powrotem.
Okay.
Dobra.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt. Dann brauche ich den Vornamen, den Nachnamen
Zaczynają. Imiona: Agnieszka, nazwisko panieńskie i teraźniejsze, data urodzenia,
und das Geburtsdatum. Dann den Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
kontynent Europa, kraj, region, miejsce urodzenia.
Gut, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się, zlikwidowany na zawsze.
Jetzt ist sie gelöscht. Und jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis na ekranie. Gratulujemy wolności z powrotem. Szykują się do następnej osoby.
Okay, Andreas hat die Base wieder komplett gefüllt.
Gotowi?
Jetzt brauche ich den Vornamen,
Imiona Alika Fatima,
den Nachnamen,
nazwisko,
das Geburtsdatum.
data urodzenia,
Dann den Kontinent,
kontynent Ameryka Północna,
Land, Region und der Geburtsort.
kraj, region i miejsce urodzenia.
Okay, die Nummer ist erschienen.
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, zlikwidowany na zawsze.
Jetzt ist sie gelöscht. Und jetzt steht halt nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności. Już opuszczają bazę. To musi iść bardzo szybko. Simone jest w niebezpieczeństwie za każdym razem.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Pery, Samuel pozdrawiają Was, odchodzą na swoje bazy. Simone jest sprawdzana przez Rafaela.
Okay, Raphael sagt, bei mir ist alles in Ordnung.
Wszystko w porządku, nie oberwała nic.
Liebe Grüße noch von allen anderen.
Pozdrawiają Was z bazy od Rafaela. I Simone już będzie powracała. Zostańcie zdrowi i gratulujemy istotom wolności z powrotem. Duchowo i fizycznie jesteście wolni. Namaste.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.